A także ogromne wrażenie wizualne. Widać już na panoramie pierwszą bryczkę taką stajni Stajni Nowej Cerkwi. Możemy jak najbardziej przywitać oficjalnie w pełni honorowi. Pozdrawiamy. Dziękujemy, że Państwo jesteście z nami. Panowie Elita Henryk Guziński i Mirosław Guziński z Lipieniec. Witamy serdecznie, pozdrawiamy. Tuż za nimi bryczka prowadząca przez pana Stanisława Murana z Masłowa. Witamy serdecznie, również dziękujemy. Pani Sylwia Podlińska ze stajni Marian. Katarzyna Boniecka, koń Chichot. Katarzyna Wysocka, koń Sarmata. Oraz Tomasz Kołodyński, koń Biżni. Klub nieprzerwanie jeździ do Krojant od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Przybywa do nas konno, łącznie pokonując trzysta czterdzieści kilometrów, co zajmuje osiem dni. Tym bardziej należą się brawa. Witamy za Waszą obecność. Przypominam, że to prezentacja bryczek i banderii konnych, które biorą udział w konkursie, który ocenia komisja w składzie Adam Zabrocki, przewodniczący, oraz członkowie Wojciech Michalak i Zenon Konewka. Kolejny klub jeździecki, Kawaleria Hubal z panem Wojciechem Michalak, Milakiem na, na czele. Pan Wojciech Milak z klubu jeździeckiego Kawaleria Hubal. Komisja ocenia wygląd powożącego bryczką, dopasowanie stroju do pojazdu, sam pojazd, jego stan techniczny oraz zgodność z epoką, z której pochodzi, na przykład oryginalność elementów, konia, czyli dobór maści i wzrostu, przygotowanie, jego pielęgnacja, kopyta, kucie oraz stan techniczny uprzęży. Pod uwagę wzięto również wrażenie wizualne. Patronat honorowy nad wydarzeniem objął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki.
Wydarzenie nie odbyłoby się, gdyby nie sponsorzy, a wśród licznych, którzy wsparli to wydarzenie, są Powiat Chojnicki, Miasto Chojnice, Zakład Ogólnobudowlany Andrzej Wyszewski, Zakłady Mięsne Skiba w Chojnicach, Zakład Produkcji Materiałów Budowlanych Inżyniera Proferm Plus w Chojnicach, Gęba Auto z Ogorzeli, Komnet Sklep Komputerowy w Człuchowie i Chojnicach, Dobry Dach Hurtownia.
Dawaj, idziemy dalej.
Nie wysoko. No, to się wydaje, że nie wysoko. Ale nie, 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 nie.
To jest M jeden A.
No nie wiem.
W którym siedziałeś już jeszcze?
Moc taka sama, ale...
Tak?
Moc taka sama, ale ABRAMS cięższy, szybszy.
To trzeba szybko wejść, zobaczyć i wychodzimy, patrz, bo następny.
Ale nie ma amunicji, nie ma
Gdzie? Daniela weź!
Tymsiu.
To kurwa go nie widać, to jest cały dymek.
Co, Ania, potężne, nie?
Już tylko kilka minut pozostało do godziny czternastej. O tej właśnie godzinie mamy rozpocząć manewry kawalerii polskiej na bojowo szwadron ze wsparciem taczanek, wozów pancernych i tankietek. To już niebawem. Uprzejmie proszę o zachowanie bezpieczeństwa, do stosowania się.
Gdzie za zdradę organizacji i zdradę kolegów to organizację my naczelnym dowódcą był porucznik Józef Dambek, który był przy wojennym nauczycielem oficerem korpusu rezerwy.
Raz, raz. Proszę T K S-y, proszę rozładować i proszę samochód ciężarowy, żeby zjechał. Proszę natychmiast realizować zejście z pola inscenizacji.
Będzie, będzie. Izrael, wszystko jasne.
Proszę realizować zjechanie z pola inscenizacji. Panowie, jesteście opóźnieni. Proszę tempo.
Wystarczy iść do sklepu.
Jak sami Państwo widzicie, organizacja takiej inscenizacji to jest praca na żywym organizmie.
Ty, ale tam są czołgi, chyba idziemy z czołgiem zrobić zdjęcie, co?
Również takie elementy wydawałoby się błahe, a jednak szczegółowe, a wiadomo gdzie tkwi ten diabeł, należy usuwać, jak chociażby ciężarówka. Raz, że nie bierze udziału w inscenizacji, a już tym bardziej nie brała osiemdziesiąt sześć lat temu udziału w szarży. Dwa, mogłaby stanowić pewien ze względu na konie uczestniczące w samej inscenizacji. Nie wiadomo, jak czworonóg zareaguje na wielkiego zwierza, a zwłaszcza tyle, a jest ich, przypominam, oddali swoje życie w imię wolności nas tu dzisiaj stojących, tych, którzy możemy kultywować ich pamięć i w spokoju tak naprawdę spędzać mile niedzielne popołudnie, a aura szczęśliwie dzisiaj sprzyja. Już niebawem pierwsze manewry kawalerii polskiej, widowiska inscenizacji szarży pod Krojantami, na które dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Cieszy serce fakt, że nas przybywa. Liczę w imieniu organizatorów i swoim, że będzie rzecz wyjątkowa pod Krojantami. Inscenizacja szarży z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
Oraz przeciwlotnicze. Sprawdziły się one w czasie walki w tysiąc trzydziestym dziewiątym roku i czołgi się bardzo, bardzo e, niemieckie obawiały tego rodzaju broni. Żeby te pododdziały mogły uzyskać e, dobrą, efektowną e, możliwość działania, były wspierane przez te właśnie armaty. Widzimy zaprzęg trójkonny i dwójkonny, w zależności od potrzeb. W zasadzie regulamin mówił o trzech koniach w zaprzęgu, dlatego że te konie miały moc i mogły i mogły e, nadążać za ułanami właśnie poprzez ciąg trzech koni. W pierwszej kolejności widzimy armatki, dwie armatki wzór trzydzieści sześć, kalibru trzydzieści siedem. Za nimi widzimy ostatnią wersję taczanek wzór trzydzieści sześć, które taczanki to posiadały yy, obsługę dwóch dowódcę, czyli karabinowego, bo tak nazywano to wówczas, karabinowego, powożącego, celowniczego przeciwpancernymi i taczankami przemieszczał się na końcu kolumny. Chyba że były różne do tego zadania. Szpicy przedniej też wydzielano taczanki lub działko przeciwpancerne do szpicy przedniej. W tej chwili obserwujemy marsz od oddziału kawalerii do oddziału.
Warto zaznaczyć, że kiedy po dwudziestu latach od odzyskania niepodległości Polacy i polska armia spotkała się z agresywną polityką hitlerowskiej Rzeszy.
Wojsko kolorowe, trochę próżne, można bić brawa.
Ja myślałam, że to maki to nie będę się bronić.
Koń polski to symbol i nieodłączny druh w służbie i w walce dla Rzeczpospolitej. Te słowa brzmią dziś z niezwykłą mocą, wypowiadane hołdem, krokiem i szarżą. Polacy zawsze byli dumni z naszej husarii, sukcesów kawalerii i do dziś lubimy wspominać o ułańskiej fantazji, którą podobno wszyscy mamy w genach. A historia Polski nierozłącznie związana jest właśnie z końmi. To ich kopytami miażdżyliśmy wrogów, na ich grzbietach zasiadali wielcy wodzowie, a imiona wielu wierzchowców są równie znane jak nazwiska ich jeźdźców. Z radością oraz dumą wspominamy nieustraszoną polską kawalerię i na całe gardło śpiewamy przy ognisku czy rodzinnych lub koleżeńskich biesiadach o ułanie, który przybył pod okienko. A jak mawiali nasi wschodni sąsiedzi, choć sama jej historia ma kilka etapów, a ostatnim momentem odrodzenia się jazdy polskiej była kampania napoleońska, w której polscy kawalerzyści dali się poznać od najlepszej strony. W tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku z karabinem na plecach, ale wciąż w siodle, ułan nie zapomniał o tradycji. Pamiętał też o nowych zagrożeniach pola walki. Konie były nie tyle narzędziem szarży, co środkiem szybkiego przemieszczania oddziałów. Zgodnie z instrukcjami ułani zsiadali z siodeł, aby prowadzić walkę pieszą, wykorzystując broń palną, granaty i ciężkie karabiny maszynowe.
Z wyposażenia ułanów już w połowie lat trzydziestych wycofano jako obowiązkowe lance, które w polskiej kawalerii w tym czasie stanowiły jedynie wyposażenie oddziałów pełniących funkcje reprezentacyjne. Lance używane były w czasie parad oraz pokazów ze względu na tradycje kawaleryjskie. Czasami były jeszcze używane podczas szkoleń i treningów, ale regulaminy wojskowe nie przewidywały ich użycia bojowego w czasie wojny. A wspomniane konizmy opisujące to, co dzieje się dookoła nas, nas samych, to między innymi my Polacy dajemy zawsze konia z rzędem. Współczesnej kawalerii na polskiej ziemi. To właśnie taką widowiskową musztrą oddajemy hołd tym, którzy w siodle bronili ojczyzny. Przejście do trójek. Mówimy o bohaterstwie polskich ułanów, nie mówimy o mitach. Mówimy o taktycznych sukcesach, o wysokim morale, które nie złamało się mimo przewagi wroga. Mówimy o honorze, który nie zginął i dzięki którym pamięć o tamtych czasach trwa. Szwadron Wojska Polskiego, który Państwo widzą na przodzie, również powstał tak naprawdę dzięki zaangażowaniu ułanów ochotników, dzięki temu, że mundur ułański i tradycja ułańska nie została zapomniana. Polacy domagali się tego, by również w Wojsku Polskim, chociaż w funkcji reprezentacyjnej, było widać konie, które przez lata swoimi kopytami wydeptywały wolność Polakom.